Obudziliście mnie.
Ja spałem także.
Ja też spałem.
Cicho! Ale trzeba by wiedzieć, gdzie jesteśmy.
Tutaj, tu, tutaj, tu.
No ale nie jesteśmy w kościele.
Nie wiesz, gdzie jesteśmy.
Czy ktoś wie, gdzie ksiądz poszedł? Czy jesteśmy teraz na słońcu?
Czy jest jeszcze słońce?
Nie sądzę.
Powiedziała, by go oczekiwać w milczeniu.
Komuż się poskarżysz?
Nie widziałem nigdy słońca.
Moje powieki są zamknięte, ale czuję, że moje oczy żyją. To wariatka szlocha.
Nie oddalajmy się jedni od drugich!
Pomrzemy tutaj!
Nie mogę już otworzyć rąk.
Jaka ziemia twarda, jaka ziemia twarda.
Puszcza między nami dygoce, tak że wszyscy drżymy.
Wracamy do domu! Wracamy do domu! Śnieg będzie padał! <laughs>